Rozmowy Instytutu Europy Środkowej.
W rozmowach Instytutu Europy Środkowej witają Państwa Marcin Superczyński i Jakub Olchowski. Witam Cię, Kubo.
Dzień dobry.
Staramy się podsumować to, co dzieje się w ostatnich dniach. Można powiedzieć, że weekend mieliśmy bardzo dynamiczny, czy piątek, sobotę, niedzielę. Bardzo dużo się dzieje w tej przestrzeni międzynarodowej. Rozpocznijmy od wyjątkowego spotkania, kłótnia na żywo w Gabinecie Owalnym pomiędzy właśnie prezydentem Stanów Zjednoczonych, wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych, a prezydentem Ukrainy. Jakie wnioski możemy wyciągnąć z tego spotkania? Relacje ukraińsko-amerykańskie, na jakim są dzisiaj poziomie i jakie będą ich dalsze losy?
Od, od tego piątku, kiedy to się wydarzyło, to właściwie już chyba miliard opinii co najmniej pojawił się na ten temat. Nic, nic w tym zaskakującego, ponieważ to było bardzo szczególne wydarzenie, tak jak powiedziałeś. No, nie zdarza się, żeby tego rodzaju rozmowy i tego rodzaju dyskusje były upubliczniane, były w ogóle transmitowane. Ale myślę, że to jest jeden z, to jest, to nie było przypadkowe. I bardzo często w tych wszystkich dyskusjach na ten temat pojawia się wątek oceniania osoby czy zachowania prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, czy dał się sprowokować, czy się nie dał sprowokować, czy zastawiono na niego pułapkę, czy zrobił źle, czy zrobił dobrze. Ja natomiast myślę, że to nie ma żadnego znaczenia, co on zrobił albo co zrobiłby w tej sytuacji, ponieważ myślę, że on był przeznaczony na pożarcie, tak, tak czy owak. Już sam fakt, że to było publiczne i że Amerykanie przyszli we dwóch, dwóch na jednego, to, to już, to już jest dość znamienne. Poza tym wiele wskazuje na to, że ta osoba, która, dziennikarz, który tam był obecny i który no, zadał to prowokujące pytanie dotyczące ubioru prezydenta Zełenskiego, to też nie była przypadkowa osoba. Tylko osoba związaną, związana z jedną z kongresmenek amerykańskich o bardzo takich wyrazistych, antyukraińskich poglądach. Więc to za, za dużo tych przypadków by było. Więc myślę, że cokolwiek by prezydent Zełenski nie zrobił, to, to tak to się musiało, tak to się musiało potoczyć. Oczywiście on miał pewien cel, żeby utrzymać w jakikolwiek sposób Stany Zjednoczone przy Ukrainie, czy poparcie Stanów Zjednoczonych dla Ukrainy, ale to chyba było niemożliwe.
I, i to jest oczywiście splot różnych, różnych przyczyn, ale to też jest kwestia wypad- pewnej wypadkowej polityki wewnętrznej Stanów Zjednoczonych. Zawsze polityka zagraniczna w każdym państwie jest w, w znacznej mierze no, pochodną polityki wewnętrznej tego, co się, i tego, co się dzieje wewnątrz. A, a tutaj właściwie można zauważyć w przypadku Stanów Zjednoczonych, że Ukraina służy trochę jako instrument do walki wewnętrznej, no, trochę niestety tak jak i w Polsce, bo służy jako instrument ekipie Trumpa do rozprawiania się z, z tym, czego oni najbardziej nienawidzą, czyli z poprzednią ekipą rządzącą. Z tym deep state tak zwanym i tak dalej, i tak dalej. I no i takie, i, i widzieliśmy to, co widzieliśmy w związku z tym.
Jesteś przekonany o tym, że to wszystko było wcześniej tak ustawione? Mieli podpisać umowę. I co? Po prostu spotkali się, żeby tej umowy nie podpisać? To, to...
Nie, nie, oczywiście, że nie. Oczywiście, że mieli podpisać umowę i myślę, że to już jakby kwestia jest mniej uwarunkowań politycznych, a bardziej uwarunkowań charakterologicznych czy osobowościowych Trumpa, Vance'a i ogólnie tej ekipy. Oni oczywiście oczekiwali, że Zełenski, że Ukraina ugnie się, będzie, że Zełenski będzie potulny, pokorny, tak jak oni to lubią i tego oczekują. Nawet Netanyahu się ugiął i, i, i zgodził się na ten rozejm z, z Hamasem, bo tak sobie Waszyngton zażyczył. I Waszyngton uważał, że Kijów zrobi tak samo, że Zełenski, Zełenski będzie grzeczny i pokorny. Natomiast no, doszło do, do, do awantury, czego oni się, przypuszczam, jednak nie spodziewali. I skończyło się tak, jak się skończyło, ale zupełnie mnie to nie dziwi, że, że to, to się tak potoczyło. Wołodymyr Zełenski nie jest dyplomatą. Nigdy nie był dyplomatą. Wiele różnych niezręcznych rzeczy zrobił i powiedział na, na poziomie międzynarodowym, także, także w odniesieniu do Polski, co, co jest mu mocno pamiętane w Polsce przecież.
Tak.
To, to nie jest dyplomata, on nigdy nie był. Natomiast w tej sytuacji no, on był podstawiony ewidentnie pod ścianą, dlatego że co właściwie Ukraina ma, co jej oferowały Stany Zjednoczone i co wynikało z tej, z tej rozmowy. Bo Rosjanie mają dostać ziemię Ukrainy, Amerykanie mają dostać surowce, Ukraina ma nie wejść do NATO, to Europa ma jej dawać jakieś gwarancje tam bezpieczeństwa i nie wiemy jakie. Więc co ma dostać Ukraina?
No i od tego zaczęła się właściwie ta awantura. Awantura zaczęła się od kwestii Putina i od kwestii tych gwarancji bezpieczeństwa, których de facto strona amerykańska żadnych nie proponowała. Czyli na zasadzie wy nam dajcie to, oni sobie wezmą tamto, i tyle. To jest raczej, to jest raczej polityka gangsterów wymuszających haracz niż, niż dyplomacji wielkiego państwa, hegemona jednak największego, najpotężniejszego państwa na świecie. Więc oczywiście Zełenski no, zachował się jak się zachował. Może nie było to e, zachowanie dyplomatyczne, ale z drugiej strony e, a Trump z Vance'em zachowywali się dyplomatycznie? Oczywiście, o, o, oczywiście nie. Notabene Zełenski chyba jednak summa summarum zrobił to, co mógł zrobić najlepszego, przynajmniej w kontekście własnej pozycji u siebie w kraju.
Mhm.
Dlatego, że władze Ukrainy są krytykowane już od dłuższego czasu w kraju. I Zełenski, ale, ale przed, no, ogólnie biuro prezydenta, które no, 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 zawłaszczyło jednak trochę pozakonstytucyjnie władzę na Ukrainie. I to poparcie spada Zełenskiemu, spada jego, jego, jego zapleczu także. I nagle po tym, co się wydarzyło w, w, w Waszyngtonie, po tej, po tej awanturze z, z Trumpem, to poparcie mu gwałtownie skoczyło. I to, i to nie tylko wśród społeczeństwa, wśród wojskowych, którzy nie przepadają za nim w dużej mierze, ale jego wrogowie polityczni, Poroszenko, Tymoszenko, inni, publicznie wsparli prezydenta, bo to nasz lider i, i my walczymy i nie, nie możemy sobie pozwalać na uleganie takim dyktatom, niezależnie od tego, kto, kto próbuje nam dyktować różne rzeczy.
Dobra, no to mamy to, co mamy na dzisiaj, ale co będzie jutro? No bo jednak to wsparcie ze Stanów Zjednoczonych było wyjątkowe, jest wyjątkowe i najważniejsze z punktu widzenia obrony Ukrainy przed agresywną Rosją. I co teraz będziemy widzieli, czego będziemy świadkiem, bo można było się tak zachować, a nie inaczej, prawda? No ale też właśnie jest to jutro, nie tylko dzisiaj. I co się wydarzy teraz? Czy Stany Zjednoczone będą powoli dociskały, można powiedzieć, Ukrainę, przymuszać ją do pewnych rzeczy już nie przed kamerami? Czy może nastąpi jakiś bardzo gwałtowny zwrot w tej sprawie, albo jeszcze gwałtowniejszy w stronę no taką, która nie byłaby zdecydowanie po myśli państwa ukraińskiego?
No, czy funkcjonujemy w tak niepewnych okolicznościach, że, że trudno tutaj przewidywać, czy będzie gwałtowny zwrot, czy nie będzie, bo będzie albo nie będzie. Natomiast niepokojące jest to, że o ile oczekiwaliśmy, Ukraińcy również oczekiwali od Trumpa i jego ekipy, że będzie stanowczy wobec Rosji. Mówiono o pokoju przez siłę.
No to okazuje się niestety, i, i że z Rosją w ten sposób Amerykanie nie rozmawiają, jak, jak rozmawiają z, z Ukraińcami. <laughs> Jeżeli mowa o pokoju przez siłę, to jest raczej to wymuszanie tego pokoju na Ukrainie, która padła ofiarą agresji, a nie na Rosji, która, która jest agresorem. Zresztą tak na marginesie, no te mm, sposób, w jaki ta rozmowa była w ogóle zaaranżowana i prowadzona, to, to, to nie ma nic wspólnego z, z stosunkami międzynarodowymi na poziomie międzypaństwowym. Tak się w stosunkach międzynarodowych nie rozmawia nawet z wrogiem, a, a co dopiero z sojusznikiem. No niestety obawiam się, że do czegoś takiego i tak by doszło. Teraz pewnie jeszcze szybciej dojdzie. Znaczy Kijów, Kijów się nie liczy z perspektywy Waszyngtonu, a liczy się Moskwa i to, to z Moskwą Amerykanie chcą rozmawiać, bo chcą rozmawiać z silnymi, a nie ze słabymi. I to jest trochę, to jest nie tylko dla Ukraińców niepokojące, ale, ale i także dla nas.
Mhm.
Ale Ukraińców dla Ukraińców bardziej, ponieważ Ukraina jest słaba i Ukrai- z perspektywy Trumpa Ukraina się zupełnie nie liczy. Natomiast myślę, że wzrosną naciski ze strony, ze strony Rosji. Dlatego, że Rosjanie myślę, że byli zaskoczeni tym, że nagle dostali właściwie na tacy mnóstwo rzeczy, których im się nie udało wywalczyć politycznie czy militarnie przez ostatnie trzy lata i nagle je po prostu dostali. Więc znając modus operandi Ros- Rosji, to będą chcieć jeszcze więcej i więcej i więcej. I tak już zresztą jest. Skoro usłyszeli, że Ukraina nie wejdzie do NATO, to natychmiast zażądali, ale my chcemy, żeby nigdy nie weszła. My chcemy gwarancji, żeby nigdy nie weszła, a nie że teraz, czy za rok, czy, czy za dwa lata. My, my, my nie chcemy w ogóle Ukrainy w NATO. Więc od razu idą...
Dalej.
I tak, tak, oczywiście, idą dalej. Tak samo jeżeli chodzi o te ziemie, terytoria okupowane przez Rosję, że, on, że Rosja sobie je zatrzyma. I oni już idą dalej, ale, ale my jeszcze tu y, całą resztę tych, których, tych, które anektowaliśmy i przyłączyliśmy do, oficjalnie do Federacji Rosyjskiej, to my je też chcemy, to nieważne, gdzie jest linia frontu. My, my chcemy całe te obwody Ukrainy wziąć sobie. Więc pewnie będą, będą szli w tym kierunku. Zresztą te, tutaj na marginesie taka, taka mała dygresja w kontekście tych rozmów amerykańsko-rosyjskich w Rijadzie w Arabii Saudyjskiej, które miały niedawno miejsce. Po stronie amerykańskiej delegacji przewodzili Mike Waltz i Marco Rubio, czyli ludzie, którzy nie mają żadnego właściwie, żadnego doświadczenia w polityce międzynarodowej, w dyplomacji, w negocjacjach międzynarodowych. A po drugiej stronie delegacji rosyjskiej przewodzili Siergiej Ławrow i Jurij Uszakow, czyli ludzie, którzy razem mają prawie sto sześćdziesiąt lat, z czego prawie sto dwadzieścia spędzili w dyplomacji.
No to jeśli no, rezultaty takich negocjacji są raczej łatwe, łatwe do przewidzenia. I summa summarum myślę, że do pokoju jest daleko. Rosja wcale nie ma chyba ochoty na pokój.
Czy to, co się dzieje, to czego jesteśmy świadkami, jest efektem jednak słabnącej pozycji Stanów Zjednoczonych, bo jest trochę też takich opinii, prawda, które w taki sposób są formułowane, że to słabnące Stany Zjednoczone, dlatego widzimy to, co widzimy, prawda, że się wycofują świadomie, no właśnie z pewnych regionów, z pewnych pozycji. Ukraina jest pierwsza, ale potem będą, mogą być inne państwa, prawda, czy też cały region Europy Środkowej na przykład. Jak się odnosisz do takich, do takich właśnie poglądów?
No myślę, że coś, coś w tym jest. Oczywiście to nie jest, to nie jest takie, um, takie jednoznaczne i takie, takie oczywiste, bo takie głosy o tym, że Amerykanie, że Stany Zjednoczone słabną, to, to my już słyszymy od trzydziestu lat. Od końca zimnej wojny mniej więcej. Tak jak od trzydziestu lat słyszymy, że NATO się rozpada. A, a jakoś ani NATO się nie rozpada na razie, <laughs> ani, ani Stany Zjednoczone. Ale, ale tak, oczywiście, że zmienia się pozycja Stanów Zjednoczonych, a w moim odczuciu te działania obecnej administracji prezydenckiej przyspieszają ten proces, dlatego że to, w jaki sposób oni prowadzą politykę zagraniczną, to nie tylko podważa w ogóle fundamenty dyplomacji amerykańskiej budowane przez ostatnie dziesięciolecia, to nie tylko mocno podaje w wątpliwość w ogóle skuteczność amerykańskiej soft power, to też podważa międzynarodową pozycję Stanów Zjednoczonych i co gorsza, to jest widziane na świecie. To się, to się, to wszyscy widzą i to widzą zarówno wrogowie Stanów Zjednoczonych i Zachodu, jak i sojusznicy. I ci sojusznicy na przykład w Azji, która przecież jest tak istotna dla, dla Amerykanów, no mają o czym, mają o czym myśleć.
Japonia, Australia i tak dalej.
Tak, Korea, Korea Południowa, oczywiście.
Tak. No i w niedzielę wieczorem zakończyło się spotkanie szefów państw unijnych w Londynie. Tutaj słyszymy zapowiedzi, czy też wypowiedzi premiera Polski, który mówił, że Europa się obudziła, że należy się spodziewać, tak mniej więcej wynikało z tej wypowiedzi, większych wydatków na zbrojenia, że tam Ukraina nie jest sama i tak dalej, i tak dalej. No i to, że ma większy potencjał Zjednoczona Europa niż Stany Zjednoczone i Rosja. Jak ty to odbierasz? Czy w ogóle mówimy o jakimś realnym scenariuszu? Czy Europa jest w stanie rzeczywiście wykrzesać z siebie taką siłę i moc, żeby przeciwstawić się bezpośrednio agresywnej polityki państwa rosyjskiego, wspierać Ukrainę, nie oglądając się specjalnie na Stany Zjednoczone, czy też no, deklaratywnie wspierać te kontakty euroatlantyckie, ale one nie muszą być najważniejsze.
Po pierwsze, myślę, że, że, że jednak przyszedł ten moment, że musimy sobie uświadomić, że Zachód, w rozumieniu takim transatlantyckim, że, że ten, ten Zachód jako pewien podmiot polityczny już nie istnieje, już, już, już go nie ma, co jest oczywiście świetną wiadomością dla, dla wszystkich sił antyzachodnich w świecie. To z kolei oznacza, że rzeczywiście Europa po tylu już sygnałach ostrzegawczych, nie wiem czego jeszcze bardziej trzeba, Europa musi się obudzić i musi się rzeczywiście skupić na rzeczach kluczowych w tej chwili, czyli na bezpieczeństwie, bo spróbujmy widzieć pół szklanki pełne jednak, bo Europa ma potencjał. To nikt inny, tylko Europejczycy zdołali narzucić właściwie całemu światu swoją wizję systemu prawa, swoją koncepcję państwa i tak dalej, i tak dalej. To, to Europejczycy rządzili światem przez, przez setki lat. Więc potencjał mają, no, tylko niestety, jak wiemy, dobrobyt trochę, trochę ludzi rozleniwia, no ale kiedyś przychodzi Putin czy Trump, mówią sprawdzam i, i, i to jest, to jest najwyższa pora, żeby coś, żeby coś z tym zrobić, także w kontekście Ukrainy, bo nie ma wątpliwości, że Ukraina w ogóle nie jest żadnym priorytetem dla Stanów Zjednoczonych. Z drugiej jednak strony myślę, że jakaś, jakaś forma dealu, czy umowy jakiejś między Stanami Zjednoczonymi a Ukrainą dojdzie do skutku, ponieważ jest to w interesie obu stron de facto. A po drugie też myślę, że jednak Amerykanie będą wspierać wojskowo Ukrainę, czy mam taką nadzieję, bo to też jest w ich interesie, choćby z tego względu, że zaprzestanie tej pomocy może się okazać dla Amerykanów gigantyczną kompromitacją, taką jak, taką jak było wyjście z Afganistanu za Joe Bidena. A czegoś takiego Donald Trump z, z pewnością nie chce, żeby zrobić coś, co, co, co będzie wyglądało jak cokolwiek, co się wydarzyło za, za prezydentury Joe, Joe Bidena. Ale w tej chwili no, Europa musi, myślę, jednak wejść w pewne zwarcie ze Stanami Zjednoczonymi. Nie ma, nie ma, nie ma wyboru.
No a jeśli chodzi o budowanie tych własnych możliwości obronnych?
No, znając um, polityków europejskich, to, to rzeczywiście można się obawiać, że to są, że to są deklaracje i mm, będą powtarzane i powtarzane. Czas pokaże, to tu szybko bardzo rzeczy się dzieją i rzeczywiście nie ma właściwie już czasu na zastanawianie się i na deklarowanie, tylko trzeba działać. To, to jest do zrobienia, ale najważniejszą i jak zawsze kluczową rzeczą jest i przy, być może przeszkodą, być może wyzwaniem, być może ułatwieniem, jest wola polityczna. Jeżeli jest wola polityczna, żeby coś zrobić, to da się to zrobić.
No tutaj też trzeba mieć takie porządne przywództwo, bym powiedział, prawda?
No właśnie, właśnie.
Lidera, za którym pójdą ludzie, a tutaj no tak.
No, z tym mamy problem w Europie od, od dziesięcioleci w, w Europie nie było żadnego męża stanu na, w sensie takiego na, na, na klasy Winstona Churchilla na przykład.
Przed nami kolejny tydzień. Zobaczymy, co przyniesie. Prawdę mówiąc, to strach się budzić w poniedziałek czy we wtorek, co nas może zaskoczyć. Może niekoniecznie strach, ale
Mm. Ukraińcy mówią, Ukraińcy ostatnio mówią, że y, najważniejsze to jest, żeby położyć się spać, zanim Trump się obudzi.
bardzo istotne jest to, co mówią albo czego nie mówią w Moskwie.
Ważne jest też z naszej perspektywy, żebyśmy mieli jednak polskiej perspektywy, żebyśmy mieli świadomość, że to, że dzisiaj Trump dobrze mówi o Polsce i wychwala Polskę, to za miesiąc może się całkowicie zmienić o sto osiemdziesiąt stopni, bo dlaczego nie? To już, już, już doskonale wiadomo, że z, z, z perspektywy tej ekipy liczą się tylko ci duzi, ci wielcy gracze, czyli niestety trochę mamy koncert mocarstw znowu, czego Rosja bardzo chciała, a nie, a nie tacy gracze średni, czyli na przykład cała Europa Środkowa w, właściwie w komplecie.
Tak. Bardzo dziękuję, Jakubie, za tę rozmowę. No, czekamy, co się dalej będzie rozwijało i będziemy trzymali rękę na pulsie i będziemy dalej komentowali dla słuchaczy Instytutu Europy Środkowej. Bardzo dziękuję, do usłyszenia.
Czekamy, dziękuję.
Były to rozmowy Instytutu Europy Środkowej.